Nie gadaj. Serio? Ale że najlepsze? Stary, proste. <laughs> Nie, to nie wierzę. Wkręcasz mnie. To patera. Cześć, dobrze widzisz. Ten odcinek będzie o rowerach Decathlonu. Z tą marką współpracowałem już w pandemii, a dziś pokażę Wam dwa wypasione rowery szosowe. Opowiem o tym, jak w ostatnich latach zmienił się Decathlon, a na koniec posłuchamy, jak one brzmią. W pierwszym skojarzeniu marka Decathlon kojarzy się głównie z produktami z poziomu spółki ekonomicznej, ale od kilku lat w rowerach na przykład te produkty stają się coraz lepsze i sięgają na coraz wyższą półkę. Pamiętam, jak pojawiły się pierwsze ambitniejsze modele po szesnaście tysięcy złotych, to wywołało w ogóle wielką burzę. Dzisiaj, po kilku latach, kolekcja rowerów Decathlonu jest potężna i zawiera naprawdę wiele naprawdę fajnych modeli. Co więcej, za tymi zaawansowanymi technicznie rowerami idzie doszkalający się personel, serwis centralny, możliwość wypożyczania tego sprzętu sportowego w Rent Decathlon, czy nawet możliwość odsprzedania swojego używanego sprzętu w programie Second Life. Pierwszy model Racer R C R, tutaj akurat w kolorze niebieskim i rozmiarze M, miałem okazję na nim pojeździć. Zbudowany jest na karbonowej ramie. Dostępna jest ona w sześciu rozmiarach, praktycznie od metr pięćdziesiąt do dwóch metrów. Każdy użytkownik dobierze sobie perfekcyjnie rozmiar. I powiem Wam, że rama naprawdę nie odbiega od topowych konstrukcji, na których jeździłem. Zresztą, gdyby te ramy były słabawe, to już by się lo-, rozleciały w proturze. Do tego mamy karbonową sztycę, fajną, płaską, aerodynamiczną. Idealnie zintegrowane przejście z główki ramy przez pokrywkę sterów, podkładki zintegrowane z mostkiem, schowane kable tu pod kierownicą i wprowadzone do aerodynamicznej kierownicy. Co ciekawe, mostek to nie jest jakiś Chińczyk, tylko to jest oryginalna Deda. Kierownica jest karbonowa, oryginalna Deda. Również siodełko jest markowym Fizikiem, także każdy detal jest tutaj dopracowany. Jakby mi zapłacili, żebym znalazł tu słabą stronę tego roweru, to naprawdę nie jest to proste. Koła to amerykański Zipp trzysta trzy S, także kolejny komponent, który można wybrać czterokrotnie tańszy, no-name'owy, albo można włożyć markowy i to potem w jeździe procentuje. Do tego opony francuskie, nomen omen Michelina. E, bardzo dobra przyczepność, bardzo dobra nośność. No i uzupełnia tą konstrukcję grupa bezprzewodowa SRAM Rival dwa na dwanaście. Co ciekawe, korba jest tu w wersji z pomiarem mocy od razu. I cały ten rower kosztuje dzisiaj osiemnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Generalnie, a jeszcze kierownica ma dedykowany uchwyt na licznik z możliwością obrócenia tej bazy zarówno pod Garmina, jak i pod Wahoo, także nie trzeba nic dokupować, nic dokręcać. Po prostu zamawiacie ten rower, przyjeżdża do Was do domu spakowany tak, jak w marce, która ma najlepiej opanowane wysyłanie rowerów. Naprawdę wyciągacie rower, bo miałem okazję składać gravela z kolei, kilka ruchów i jest gotowy do jazdy. Możecie go też zamówić bezpośrednio do sklepu, tam Wam go poskładają i przygotują do jazdy bezpłatnie. Ustawiacie wysokość siodełka, jeżeli wybraliście rower z tabeli na stronie prawidłowo dobrany do swojego wzrostu, to praktycznie bez większych poprawek już można iść jeździć. Oczywiście, żeby było idealnie, warto zrobić fitting, ale ja tym rowerem miałem okazję pojeździć, wbiłem koma pod domem, przejechałem przez kabaty, robiąc z niego gravela i naprawdę jestem mega zadowolony i zajarany. No i powiem Wam szczerze, że takie naszły mnie konkluzje, że zarówno mógłbym jeździć tym rowerem, jak i pracować w Decathlonie. Nie wierzę, że to mówię, ale naprawdę jestem zajarany. Drugi model dzisiaj to F C R, czyli Fast Racer. Też karbonowa szosa w rozmiarze L. Rama polakierowana waży tysiąc sto, widelec czterysta pięć gramów. Cały rower, podobnie jak poprzedni, waży osiem kilogramów, osiem zero pięć, zależy od egzemplarza. Tutaj na pewno mocną stroną tego roweru jest malowanie. Umówmy się, że rowery Van Rysel, dla ludzi, którzy wiedzą, że one są z Decathlonu, dzisiaj jeszcze nie są wyznacznikiem jakości i na pewno będzie tutaj taki mały zgrzyt, czy to jest na pewno stylowo jeździć Van Ryselem. Także tutaj to logo jest małe, skromne, mało widoczne, naniesione z góry, także w przeciwieństwie do tego niebieskiego zupełnie nie widać, że to jest Van Rysel. I powiem Wam, że wszyscy moi znajomi, którzy ten rower widzieli i dowiedzieli się, ile kosztuje, to mieli generalnie rozdziawiane buzie i byli w szoku i byli zajarani. Ale przechodząc do maszyny. Rower bardziej aerodynamiczny, szybszy od R C R-a, dostępny tylko w czterech rozmiarach, od S do X L, na wzrost od około sto sześćdziesiąt pięć do około dwa metry. Rama oczywiście karbonowa, widelec karbonowy, trochę bardziej to jest wszystko płaskie, jak przystało na rower aerodynamiczny. Również super zintegrowany kapsel sterów i podkładki pod mostkiem, w pełni schowane kable w kierownicy. To jest w ogóle mega fajne, bo skoro już i tak to upychamy w rowerze i mechanik i tak ma przerąbane, to fajnie, jak to już jest całkiem czyste, tak jak tutaj. Mostek to włoska Deda znowu i znowu karbonowa kierownica również od Dedy. Siodełko też Fizyka. Inne koła, sześćdziesiąt pięć milimetrów stożek, francuski Mavic. I co ciekawe, opony tutaj nie są Michelina, tylko Hutchinsona. Grupa to elektryczna Ultegra D I dwa dwa na dwanaście, czyli elektrycznie zmieniane przerzutki, prawie bezprzewodowe, bo kabelek tylko do baterii, a łapy już się Shimano udało podłączyć wireless. Ludzie z Van Rysela, czyli w wolnym tłumaczeniu to znaczy o to, że to jest z Lille, We Francji. Tam też wszystkie te rowery są ręcznie składane. Składa każdy egzemplarz jeden mechanik, drugi go po nim sprawdza i taki rower trafia do pudła, jedzie albo do Was, albo do sklepu. Ludzie, którzy pracują w Van Ryselu, w dużej mierze są to ludzie związani ze sportem kolarskim, amatorskim lub zawodowym, a plotka głosi, że jeden z nich nawet wygrał etap na Tour de France. Będziemy to sprawdzać. Pamiętajcie, że Decathlon był już w Pro Tourze w latach dwa tysiące dwa tysiące siedem i teraz właśnie powrócił w teamie A G dwa R, a na Giro tegorocznym wygrali dwa etapy. A jest to jeden z niewielu modeli aero, gdzie mimo że kierownica jest płaska, aerodynamiczna, możecie zdemontować takie zaślepki przy mostku i w tym miejscu założyć sobie lemondkę. Fajne maszynki, co? A to nie jedyne ich super rowery. Zobaczcie film o tytanowych gravelach.